Jest, o, metrówka. Metrówka, ale gruba ryba. Szykuj podbierak. Na live'ie. Człowieku, jaka ryba. Ole strzelił. Ole idzie. Ole idzie ryba. O cię chuj. Ole ty, muszę płynąć za nim. No, jak dinozaur wygląda. Ole patrz, nie mogę go oderwać w ogóle. Ło, panie.
Będzie go trzeba mierzyć, nie?
Panie. Patrz, jak co z łodzią robi. Nie mogę nic zrobić, patrz. Trzymek, masz kamerę. Trzymaj kamerę. O, ale smok. O, ale ciężki. Patrz to.
Patrz. Nie?
Całego zassał.
Bestia. No, me metr będzie, co?
Będzie, będzie. Ponad metr. Ło. Ło, człowieku, patrz, już z piętnaście metrów nas przeciągnął. Ole, co on robi? Mówiłem, że dzisiaj będzie mało ryb, ale jedna będzie gruba. Jest. Całego tego zassał. Pięknie. No może sto dziesięć będzie. Patrz, jaki ma ryj. O jednego oka nie ma, ty. Ktoś mu oko wybił. Jednooki bandyta. Pięknie zaparkowany. Pięknie. Piękne rybsko. sto trzynaście centymetrów. Ryba dobre dwadzieścia metrów nas przeciągła. Po wodzie. Grubo, grubo. Co, pod wodą nagramy rybkę? O, sto trzynaście to już jest kawał torpedy. Zobaczcie to, jaki kark. Ja cię pierdzielę. Pff, patrzcie to. Dawaj kamerę pod wodę.
Piona.